Zapraszam do zakupu mojej książki o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw na stronie infouprawa kropka p l. Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj bardzo ciekawe rozwiązanie eksperymentu cebulowego. No może nie eksperymentu, po prostu posadziłem cebulę na trzy sposoby i zobaczymy sobie, czy są jakieś różnice, czy jedna cebula jest większa od y, drugiej. Sprawdźmy sobie to. Na początek przypomnę, jak to wszystko było. Tutaj jest cebula uprawiana z rozsady. Ta cebula została po prostu tutaj posadzona, rozsada cebuli. Najpierw była siana, potem tutaj było to posadzone. Wygląda to tak, wygląda to ładnie. O. Tutaj cebule są dosyć dobre. W zasadzie mogłoby to jeszcze chwilę czekać, ale chcę już zebrać, co Wam to wszystko pokazać. Za rok wysieję cebulę wcześniej niż siałem i yy, myślę, że ta cebula będzie jeszcze większa. Zaraz Wam o, dalej o tym powiem, jednak tutaj dalej zobaczmy. Tutaj jest cebula, która była posadzona cała w ziemi. Jak widać, ona już trochę z tej ziemi wyszła. Nie tylko szczypior, ale tutaj już tej cebuli trochę jest. Nie odgarniałem tego, samo tak się zrobiło. Tutaj natomiast mamy cebulę, gdzie jedna trzecia wystawała z ziemi. I tutaj widać, że ona cała, praktycznie cała wyszła z tej ziemi. Więc tak to wygląda. Na pierwszy rzut oka najlepszy zbiór uzyskam z tej cebuli, która, y, której jedna trzecia wystawała z ziemi. Czy tak będzie, to Wam napiszę na końcu, jak to wszystko zważę. No jednak można się domyślić, że, że tutaj jednak ten najlepszy zbiór będzie. Ale nie uprzedzajmy faktów, zobaczmy sobie. Tutaj jeśli chodzi o tą cebulę z rozsady, to zwykle mam tak, że cebula z rozsady rośnie mi największa. Po prostu za rok wysieję ją wcześniej, no i wtedy myślę, że ma szansę osiągnąć największą wielkość. Tutaj w zeszłym roku posadziłem cebulę też tak, że jedna była, jeden rządek było, była cebula, z, gdzie jedna trzecia wystawała z ziemi, a drugi rządek to była cebula, gdzie była cała w ziemi. I ta, która była cała w ziemi, urosła trochę większa niż ta, która wystawała w ziemi, no, wystawała z ziemi. I w tym roku prawdopodobnie będzie na odwrót. I w mojej książce właśnie napisałem o tych trzech sposobach, że jedna trzecia wystaje z ziemi, cała w ziemi i z rozsady. No jest jeszcze sposób na siewy. Miałem też wsiać. Tam wsiałem do doniczki. No, małe, małe zbiory, więc no według mnie najlepszym spo-, sposobem jest właśnie albo z dymki, albo z rozsady. I przejdźmy teraz do zbioru. Przejdźmy. Jako pierwsze mam tutaj cebulę z rozsady, więc zbierajmy. No, zbiór jest bardzo prosty, wystarczy wyrwać. O.
Więc tutaj jest już taka mała, a, a część osób mnie się pyta, kiedy coś zbierać, kiedy zbierać to, kiedy cebulę, kiedy to. Jeśli chodzi o cebulę, zbierajcie sobie kiedy chcecie. Tak szczerze, możecie sobie zebrać mniejszą cebulę i wtedy będzie też bardzo smaczne. Jeden lubi mniejszą, drugi lubi większą, nie ma to znaczenia. Czy ona będzie takiej wielkości, czy ona będzie takiej. No tutaj i tak by już większa nie urosła, ale mi chodzi o sam fakt, że nawet jak będzie taka, to ona będzie smaczna. No, więc nie musi być taka, może być taka. No, ale ja zawsze wolę zbierać, jak jest jak największa. No a dosyć spora ta cebula z rozsady jest. Tutaj tej cebuli z rozsady jest troszeczkę mniej niż, chyba o dwie sztuki, niż z dymki. Ale spójrzcie sobie, no piękne cebule, pięknie to wygląda. Jeśli chodzi o pielęgnację, no to u mnie to było podlewanie raz na jakiś czas, nie wiem, raz na cztery, cztery dni, raz na kilka dni. Nie chcę teraz mówić e, dokładnego terminu, no bo jak spadł deszcz, no to też nie podlewałem. Cebula nie potrzebuje aż tak dużo wody, no ale jednak, żeby ta gleba nie była bardzo sucha. Teraz jest troszeczkę wysuszona, chociaż ta wilgoć jeszcze tam tro, trochę pod spodem jest. Nie podlewałem tej mojej cebuli kilka dni. A więc tutaj mamy zbiór cebuli z rozsady. Bardzo ładny, bardzo mi się pod, pod, podoba, w miarę wyrównany zbiór, chociaż no te dwie odstają, ale tak to no super, super to wygląda. Położymy sobie to tak. Niech to się mi dosuszy na słońcu, chociaż ja Wam powiem tak, że nawet, bo różnie mówią, żeby się tam do, dosuszyła ten, ale nawet jak ona będzie tutaj dłużej, nie wiem, spadnie na nią woda czy coś, nie przejmujcie się tym, nie przejmujcie się tym. Wszystko będzie ok. Ona i tak Wam bardzo długo przetrwa, a bezpośrednio już można jeść teraz. Czas na zbiór dymki, gdzie ona była cała w ziemi. Tutaj będzie najbardziej ekscytujący moment, bo tutaj widać, co tutaj jest. Natomiast tutaj do końca nie widać. O, spójrzmy sobie. Piękna cebula, no pięknie, jak to pięknie wygląda. No, no, coś wspaniałego. Tutaj troszeczkę mniejsze, ale i tak bardzo, bardzo dobry zbiór. Naprawdę idealny. No, to już mogłem zebrać wcześniej. Widać, że ten szczypior nie jest już piękny, ale tak jak mówię, ja zawsze wolę troszeczkę czekać, żeby ten szczypior jeszcze odżywiał to wszystko. Nie łamię ręcznie, to się samo połamało. To jeszcze mogło być większe trochę tutaj. Jeszcze mogło być trochę większe, ale już to postanowiłem zebrać. Natomiast tutaj już mogłem wcześniej zebrać. Tak, tak jak mówię, można zbierać kiedy się tam chce, ale termin taki zbioru już był tro, troszeczkę wcześniej. Aczkolwiek później też nie zaszkodzi, więc y, nie jest tak, że trzeba się spieszyć, bo to jest ten moment, bo nie wiem, zaraz zacznie Wam kwitnąć czy coś i, i smak się zepsuje. Swoją drogą w przypadku cebuli, jak to kwitnie, no to, y, to ten smak y, się nie traci. Więc ja polecam zawsze usuwać kwiaty, ale już Wam pokazuję tutaj. Najpierw jest zbiór taki. Widać, że już jest mniejszy. On jest chyba mniejszy od tego zbioru z rozsady. Popatrzcie sobie, tak wizualnie. Wagowo Wam zaraz powiem, jednak przejdźmy najpierw, zanim to zbiorę, do, do pokazania Wam cebuli, która kwitnie. No może jeszcze nie kwitnie. Tutaj mam jeden rządek cebuli z rozsady, który sobie zostawię. Zostawię go sobie, niech on jeszcze rośnie. Bo jeszcze ten szczypior właśnie wygląda ładnie. Ale zobaczcie sobie na to. To. Tego się nie trzyma. Bo jeśli to kwitnie, to z tego będą na, nasiona. No to fajnie, też, też ok, bo nasiona swoje warto mieć, ale jeśli chcecie jak największą tą główkę, jak największą tą cebulę mieć, to jeśli to kwitnie, to zużywa energię w jakimś tam stopniu na te kwiaty, na te późniejsze nasiona. Więc nie wiem, nie wiem jak to wy, wygląda procentowo, ale załóżmy, że nawet jeśli dwadzieścia pięć procent energii idzie na to, to dwadzieścia pięć procent ta, ta główka no, by, no będzie trochę mniejsza. W, sen, w sensie, że nie będzie taka, tylko taka, nie? Yy, tak obrazowo tylko pokazuję, jak to mniej więcej wy, wygląda i polecam właśnie nie dopuszczać do kwitnienia, chyba że chcemy zebrać własne nasiona, bo własne nasiona ech, niestety yy, będą stawały się coraz bardziej cenne. Niestety. No ale to robiłem ostatnio temat o nasionach F jeden i, i tak dalej. Jeszcze tam zrobię jeden. No dobra. Przejdźmy do rzeczy przyjemniejszych. Przejdźmy do zbioru cebuli uprawianej z dymki, gdzie ta cebula była jedna trzecia w ziemi. I tutaj przejdźmy bez cięć. O, zobaczcie sobie, no pięknie, tutaj jest najbardziej wyrównany plon. Niesamowicie to wygląda, jak malowane. Czekajcie, ja sobie jeszcze zdjęcie zrobię. Zdjęcie wyszło niesamowite. Przejdźmy do naszego zbioru. No, jak malowane, idealnie zajęły swoją przestrzeń. Tutaj w zasadzie nie ma miejsca na to. No, ta, coś niesamowitego. Tutaj zdecydowanie w tym roku wygrała cebula, która jest jedna trzecia, jedna trzecia wystawała z ziemi.
No, jedna mniejsza. Czasem się tak zdarza, mimo tego, że wiecie, one są obok, mają takie same war- warunki, zresztą tak jak tamte. No to tutaj jednak jedna jest troszkę większa, druga jest troszkę mniejsza. Tak się po prostu dzieje i nie ma co się temu dziwić. Czasami jest tak, że no wiecie, tak samo traktujecie, a coś jest takie, coś jest takie. Dlatego ja sobie robię więcej rozsad, rozsad różnych warzyw, żeby mieć większy wybór, wy-, wybierać jak najlepsze sadzonki. Powiedzcie mi, że ten widok nie jest piękny. No jest niesamowity. Wygląda to świetnie, wygląda to pięknie. Cieszę się tymi zbiorami. Wiecie, no wiele, wiele filmów jest filmami informacyjnymi. Tutaj też ten filmik taki będzie, bo w przyszłym roku, nie wiem, tam w styczniu czy w lutym będę pewnie publikował fi-, filmik od początku do końca. Zawsze tak robię, że od siewu do zbioru, czy od sadzenia do zbioru będziecie mogli sobie to zobaczyć. A teraz po prostu cieszmy się tym, jak to wygląda. Cieszmy się tym, że były takie piękne zbiory. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do zakupu mojej książki Info Uprawa, jak uprawiać warzywa, bo jest o uprawie sześćdziesięciu czterech warzyw, w tym o uprawie cebuli. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. A teraz jeszcze raz w przybliżeniu podziwiajcie razem ze mną, jak wyglądają te cebule. Ech, coś wspaniałego. Pozdrawiam.